Cześć, fajnie was widzieć w kolejnym filmie. Ja witam się z wami pod mostem. <laughs> Nie bez powodu tutaj przyszedłem. Muszę sobie wymyć moje i Marceliny buty po ostatnim trekkingu, ale latają tutaj te takie gigantyczne mucho osy. Nie wiem, co to jest. Nie gadam więcej, powiem resztę, jak umyję. Tak. Tak. Buty wyczyszczone, zaraz je tutaj schowam do tej naszej skrzynki. W bagażniku to ogólnie mamy głównie śmieci, bo strasznie ciężko jest tutaj znaleźć jakiś kosz, żebyśmy mogli je wyrzucić. Do tej pory w Urugwaju i w Argentynie nie było problemu. W każdym miejscu był jakiś tam kosz, jak mieliśmy problem, to góra dzień czy dwa, a tutaj już półtorej tygodnia ponad jeździmy, nie było nigdzie kosza, więc tak kisimy w tym bagażniku. Jezu, jak ja nie lubię tych much.
Co tam?
<laughs> Okropne są. Powiem wam tylko szybko, co chcemy dzisiaj zrobić. Jedziemy do miasta najbliższego zrobić zakupy, bo już nie mamy totalnie nic do jedzenia. Musimy się przygotować na trekking, bo chcemy wyjść na... Przyleciało. Może wam to pokażę w ogóle. Albo widzicie. Chcemy wyjść na wulkan, który tutaj jest niedaleko i później już przeprawić się promem na tą część kolejną Chile, ale o tym opowiem wam później.
Otwórz drzwi, o nie. Co on tak znieruchomiał? Czekaj łapką.
Pewnie udaje zabitego.
Nie, nie, no nie może się. Idź. Jezu, idź.
Idź i nie wracaj. Droga numer 7, czyli Carrera Austral, nie przestaje nas zadziwiać swoją różnorodnością. Dzisiaj doprowadziła nas do miasteczka Chaiten, otoczonego wulkanami i bogatą roślinnością.
Dojechaliśmy do kolejnego miasteczka na naszej trasie. Tutaj sobie zrobimy zakupy. Zaraz idziemy. Zaparkowaliśmy pod sklepem i normalnie czujemy się, jakbyśmy trafili do jeszcze bardziej takiej zielonej krainy, jeszcze większych tropików. Ta roślinność to już normalnie się wylewała na tą drogę. Bardzo ciekawie w ogóle wygląda ta miejscowość. Niektóre budynki to tak trochę jak w Stanach, w południowych, Teksasie czy Arizonie. No nie byliśmy tam jeszcze, no ale tak z filmów czy coś. Tak mniej więcej to chyba się tym wzorowali.
23, linda soleada tarde.
Cena wody,
Disfrútala mucho más con todas estas canciones que seguimos sonando para ti recién comenzando esta tarde.
za którą bierzemy. Ile gazowana? A to jest chyba bez gazu.
Chyba gazowana może.
Tak?
No.
Sin gaz. A, czyli bez. Dobra, to ta będzie z.
Będziemy wam mówić tak po kolei, jak będziemy brać. Butelka wody, 1,6 litra, 6 zł. Tak na dobry początek. Po hiszpańsku.
Patato czy coś takiego.
Platano?
Nie, to jest banan. Patato. Patata czy coś takiego. Takie są ceny warzyw i owoców. W sumie to do końca nie wiemy, co jest co. Ale na przykład mamy tutaj dwa banany.
No, banany to są...
Platano.
Czyli
3,5 tysiąca.
to prawie 20 zł za kilogram.
20 zł za kilo. No.
No i tu wszystko nie więcej. Albo dobra, 20. No.
5, no.
20 zł. Także robimy tylko najpotrzebniejsze rzeczy.
Tragedia.
Dawno tak nie robiłem rozważnie zakupów. <laughs> Normalnie każdą rzecz sprawdzamy, ile kosztuje. To denerwujące jest. Zrobimy sobie takie zakupy, żeby tylko mieć na śniadanie, na obiad i na jakąś przekąskę. Nic poza tym, bo myślimy, że już Puerto Montt powinno być dużo lepiej.
Tutaj mamy masło. 125 gramów masła. 1650. To jest kilkanaście złotych. Nie wiem dokładnie ile. 1000 to jest 5 złotych. Ponad 10 złotych za 5 parówek. Szynki. Tak samo.
Kiełbasa taka, 500 gramów, 4300.
Zobaczcie, jakie mają śmieszne bułki. Takie podziurawione i płaskie. Nie jedliśmy jeszcze, także spróbujemy. Marce wyhaczyła takie chrupki. Duża paka, 350 gram za 10 zł. No to to już jest tak normalnie, nie?
No, to nie najgorzej.
Spoko. Wychodzi na to, że to niezdrowe jedzenie jest tanie, a to co najzdrowsze, czyli tam warzywka, jakieś dobre mięso czy coś, no to kosztuje więcej.
Producción en forma orgánica y atendido por sus propios dueños, hermanos.
Patrz, taka pucha sardynek, tylko nie wiem, czy będą dobre, ale no też jakieś 12 zł, to akurat super cena.
Ale mi... Ogólnie to nawet całkiem niezły wybór tutaj jest, bo wyobraźcie sobie, że nawet jest
Uuu.
takie do sushi, akcesoria i glony.
<laughs> No. Ogólnie to dziwne te ceny są.
Jest nawet jest,
Niektóre są ok, a inne takie zwariowane, więc widać, że tu chyba ma znaczenie, kto jest dostawcą czego.
może. No i czy to są warzywa, czy no bo warzywa jednak gorzej transportować.
No tak, no i trzeba szybciej to transportować. Kolejna rzecz to kawa. My akurat nie musimy kupować, ale słyszeliśmy dużo takich opinii, że nie można tutaj kupić, <laughs> ale rozpuszczalna, którą my pijemy, jest jedna, druga, trzecia Nescafe, także <laughs> dla nas nie ma problemu.
A jak obstawiacie, ile za to wszystko zapłacimy? Przypominam, mamy tutaj jakieś mięso, kiełbasy, które są bez tego wszystkiego najdroższe i warzywa. No a tak poza tym to, no zobaczymy.
Saludos Alto Varela, un saludo ahí en el 89.5 a todos los vecinos de Varela quienes están visitando Varela también.
No ile zapłaciliśmy?
41 tysięcy. To ile to będzie? Szybka matematyka. 41 razy 5? <laughs> Nie mam pojęcia.
4 razy 5?
80, 160 parę złotych.
To nie tak źle.
No, nie jest tak źle. Myśleliśmy, że będzie gorzej.
Ej, doszliśmy do wprawy w kupowaniu po prostu. <laughs> Nie kupujemy zbędnych rzeczy. O, patrz, jaki tu pies jest słodki, no lany, lany, no lany, lany.
Małe sprostowanie, moja spontaniczna matematyka mnie zawiodła, bo wyszło jakieś 220 zł, więc trochę więcej. Także no, mogło być gorzej, nie jest jakoś tragicznie. Poza tymi właśnie warzywami, no to reszta cen jest oczywiście wysoka, no ale no sami to możecie porównać z tym, co jest w Polsce. My już nawet nie pamiętamy do końca, jakie te ceny są w Polsce.
Pewnie się cały czas zmienia, nie?
No, wszystko się też zmienia, także możecie w komentarzach napisać, co wy o tym myślicie. No ale mamy przynajmniej kiełbasę, szynkę, co normalnie myśleliśmy, że nas zmiecie <laughs> z powierzchni ziemi taki zakup. A tu tylko 200 zł, także wystarczy nam to na jakieś 3-4 dni. Mniej więcej mieści się to w naszym budżecie, także jest ok. My jedziemy teraz poszukać miejscówki do spania. Koniec taniego paliwa. W Argentynie średnio tankowaliśmy po 3 zł za litr, nawet taniej udało się nam raz zatankować około 2 zł. A tutaj już gdzieś tak w granicach 7. I co ciekawe, przejechaliśmy już 920 km na naszym zbiorniku, no głównym samochodzie i na karnisterku, czyli tam wychodzi to spalanie około 10 litrów, tak jak było zawsze. A pod koniec, muszę podjechać trochę, jak już byliśmy w Argentynie, to nagle samochód zaczął palić ponad 11. A nic się nie zmieniło w stylu jazdy, w drodze wszystko było tak samo, no i się zacząłem zastanawiać, czy się coś nie dzieje, no bo podwyższone spalanie to też świadczy o jakiejś usterce. No ale wychodzi na to, że po prostu oszukiwali na stacjach, bo tutaj już normalnie <laughs> spalanie wróciło do normy, mimo że jechaliśmy przez góry, po różnym terenie, odpalaliśmy też często samochód. Nie była to taka normalna trasa. A wszystko wróciło do normy, także po prostu no trafiliśmy na stację, gdzie te liczniki się kręciły szybciej niż powinny. Hola, buen día.
Hola, buenas tardes.
Buenas tardes.
Diesel,
Ja, diesel 25 litros?
25 litros.
25.
Zapłaciliśmy 34 prawie tysiące peso. Litr jest za 7,40 złotego, tak w przeliczeniu. Czyli ile zapłaciliśmy?
A zatankowałem tylko 25 litrów, bo jak sobie sprawdzałem na Google, jaka jest cena paliwa, to tak właśnie między 6,50 a 7 zł. I po prostu dolejemy sobie już, jak będziemy po tych promach, po tym wszystkim, bo może to też podnosi dodatkowo tą cenę paliwa. Się tu zatrzymał na chwilkę, bo musimy poszukać wody, bo jest ogólnie problem, nie ma nigdzie miejsca, gdzie byśmy sobie mogli wodę napełnić. Znalazłem jedną toaletę tutaj, gdzieś koło jakiejś firmy <laughs> związanej z promami. No i zaraz tam podjedziemy.
Mamy w planach też przejść się w ogóle po tym miasteczku, bo jest nawet ciekawe, ma taką, ta zabudowa tutaj, te domy przypominają nam taki styl ze Stanów Zjednoczonych, wiecie, tam te południowe Stany, to jest właśnie trochę w takim właśnie klimacie budowane. Ogólnie to Chilijczycy są tak bardziej w stronę Stanów Zjednoczonych, więc może też się na nich wzorują. Widzicie, coś tutaj nam spłynęło po szybie, więc będzie się rzucać w oczy. Wybaczcie, musimy to przetrzeć. Ale najpierw musimy załatwić wodę.
Dojechaliśmy pod tą firmę, ale tutaj widzę, że tylko po prostu w tej firmie są toalety. Podejdę, zapytam. Ogólnie to tak nie lubię takiej wody szukać, prosić się. Lepiej jak jest gdzieś kran, no ale nie ma już tutaj totalnie możliwości, a my już nie mamy w ogóle. No i jestem w toalecie, zapytałem w recepcji, czy mogę sobie nalać. No i tam pani nie miała problemu, więc nalewam i zmykamy. Nalana jedna bańka, 25 litrów. Ja ogólnie jak idę w takie miejsca, gdzie ktoś mnie tam wpuścił do toalety czy coś, no to nie znoszę sobie całego zbiornika, bo bym musiał tam 5 razy iść pewnie. Także fajnie, że mam chociaż tą jedną bańkę, bo mamy tak na biednie na 2 dni. No ale mamy, bo tak to byśmy mieli problem. W ogóle jak szukałem sobie tutaj miejscówek w tym mieście, to jedna miejscówka wyskoczyła mi w opuszczonym więzieniu, gdzie normalnie tam w celi, chyba jest otwarte, bo w celi ludzie normalnie rozkładali namioty albo hamaki. Jedziemy tam zobaczyć. My tam nie zamierzamy spać, ale chociaż zobaczyć, jak to wygląda.
Nie powiedzieliśmy wam w ogóle, że to już jest kolejny dzień. My sobie przenocowaliśmy w tym mieście Chaiten, czy Szalten, Chaiten się chyba to wymawia.
I w ogóle najpierw zatrzymaliśmy się nad rzeką, ale tam wyobraźcie sobie o 22:30 przyjechał ranger i powiedział, że nie można tam spać, więc przejechaliśmy sobie na taki parking w porcie i tam już normalnie przenocowaliśmy. To, co tutaj zauważyliśmy, to że kempingi są bardzo drogie i wiecie, w ogóle ta cena nie jest adekwatna do tego, co oferują, bo jeszcze jak jedziecie na kemping, który faktycznie ma jakiś poziom, no to można za niego zapłacić, ale tak to nam się to w ogóle by nie opłacało, więc my staramy się unikać. I tak naprawdę na kempingu to już nie byliśmy chyba z 2 miesiące albo półtorej miesiąca, bo no albo tak mniej więcej.
Półtorej albo dwa.
Już w Argentynie przestaliśmy jeździć, bo tam na południu było dużo, dużo lepiej z miejscami. No a tutaj w Chile to raczej też nie planujemy, tylko właśnie tak mniej więcej tą wodę będziemy po prostu nalewać jak się da i gdzie się da. No bo te ceny są takie, wiecie, średnie dosyć. Więc stąd też to nasze kombinacje <laughs> alpejskie. A teraz jedziemy do więzienia. Gdzie ono jest? Gdzie ty tu jedziesz w ogóle?
No właśnie chyba drogę.
Co ty to kombinujesz?
Chyba drogę zamknięto. No to normalnie.
Jak zamknęli drogę? Przecież to nie jest ta droga.
Nie, no nie ma tej drogi.
Chyba w złom wjechałeś po prostu.
Na Google jest. A rzeczywiste.
Ej, uważaj na kaczki.
No też mam 300 metrów, to musi być z tamtej strony.
Koniki się pasą.
No i piękne góry z tyłu.
O, tam jest to więzienie.
Podjechaliśmy pod to więzienie. Tak to mniej więcej wygląda. Zarośnięte, no ale otwarte, więc no ktoś tu chyba przechodzi. Czekaj, pójdę pierwszy, żebyś nie zasłoniła. <laughs> I żeby ci nic nie zjadło. O, znowu latają te muchy okropne.
Tu jest jakieś przejście. Jakiś coś tam jest? Tam. Nie. Dosyć creepy.
Ale cicho. Kraty są.
Jakaś szafa tu była.
Tu chyba teraz ogólnie to przychodzą ludzie na jakieś libacje. Ciekawe, czy znajdziemy tą celę, w której widziałem hamak. A to co?
Kurde, ale powybijane szyby.
Ale jeżeli na przykład to był spacernia, bo to dosyć ciemno tu musieli być. Bo ten świetlik to jakoś tak dużo nie daje tego światła.
I tak co, chodzili sobie dookoła? <laughs>
Nie wiadomo, w sumie. Nabijali korki.
Tu jakieś toalety. Prysznice. A co?
No też jakieś umywalki.
Trochę ciemno, nie wiem, ile będzie widać.
Tu są też prysznice. Cele?
A no.
Patrz, przy każdej takiej celi większej są prysznice.
Ciekawe, ile osób tu w ogóle siedziało w tym.
No ale takie małe jest dosyć, więc chyba nie jakoś dużo. O, mi się wydaje, że tu gdzieś to zdjęcie było. Że było przyczepione między tym, tą kratą, a oknem.
Tak, no. Tak, no. <laughs> Wyobraźcie sobie, że tutaj ktoś nocował.
No.
Jedno zdjęcie było no, w namiocie tutaj <laughs> spać, to ja nie wiem.
Ja bym tu nie zasnęła.
Ja tam wolę busa. A ludzie mają różne pomysły. Znaczy no ogólnie no to jest wszystko oczywiście w naszych głowach, no bo już tutaj nikogo nie ma, no ale...
A może straszy.
No straszyć może. A ciekawe, czy to jest z czasów Pinocheta to więzienie, czy... Ja tam wczoraj już próbowałem coś znaleźć na ten temat, ale nic nie ma w internecie.
Może być.
Żadnych informacji nie było, to chyba żadne znane więzienie.
O, patrz, tutaj są chyba izolatki. Albo toalety?
No ale to coś za dużo tych toalet.
Chyba toalety. Bo tutaj coś jest urwane, tam jakiś kurek.
Aha. Nie no, ale to mogła być, patrz, to mógł być tylko umywalka, nie?
Aha, no tak w sumie toaleta Aha.
Aha, i toaleta od razu? No nie wiem.
Nie wiem w sumie. Nie byłam nigdy zamknięta w więzieniu, więc nie wiem, jak to wygląda.
W sumie w celach mogą być toalety, nie? Normalnie chyba są. O, a tu to samo.
No, kolejny. No bo pewnie, wiesz, ta grupa więźniów może se spacerowała tu, a tamta grupa na tamtym, nie?
Identyczne. Ale patrz, ten dach w ogóle wygląda...
No ten dach wygląda, jakby był taki odnowiony, nie?
Chyba, że tak się tutaj utrzymuje przez tą wilgoć, no nie wiem.
No nie wiem. No patrz, co tu jest. Wybuch wulkanu.
No tak, związany z historią tego miasta. A powiemy wam w kolejnym filmie o tym więcej. Bo już by było za dużo. Dobra, chyba zmykamy stąd, bo tutaj jest takie samo. To chyba zrobiony projekt budynku jako odbicie lustrzane, prawa, lewa strona.
No ciekawe dosyć, chociaż tutaj tyle śmieci w ogóle tak się nieprzyjemnie chodzi po tym.
No ogólnie to syf wszędzie. No ale to w sumie dodaje klimatu, <laughs> no klimatu temu miejscu.
Animuszu. <laughs> Pewnie będzie echo też na filmie słychać.
No, może być.
Dobra.
Tutaj coś przy wejściu.
I dymy.
Wracamy. No powiem wam, że dziwne miejsce. Fajnie było tam wejść. <laughs> Patrzcie jak to jeszcze raz, jak to wygląda.
Prawie tego nie widać już między tymi, no bo te rośliny tak jakby przejmują to miejsce, można powiedzieć.
Trochę przejmują to miejsce, no. Ciekawe czemu to tak zostało. No ale w sumie no, kto by to miał...
I ciekawe, czemu to jest otwarte.
U nas raczej się po prostu takie budynki albo przerabia na coś innego, albo rozbiera, no a tutaj nie ma takiej potrzeby.
To by było dziwne. To jest dziwne. No.
No fajnie było pochodzić chwilę, ale nie wiem, ja bym tam raczej nie nocował.
Ja też bym tam nie nocowała, ale lubię po takich miejscach chodzić, bo to taki jest dreszczyk emocji, nie?
<laughs>
Coś takiego innego.
No, my sobie jeszcze pojedziemy bardziej do centrum, pochodzimy chwilkę i pojedziemy dalej. Pokażemy wam jeszcze, jak wygląda to miasto. Jest naprawdę mikroskopijne, nawet jakbyśmy je mieli je przejść, to podejrzewam, że 20 minut i rundka dookoła zrobiona.
No nie aż takie mikroskopijne, ale tutaj panowie budują domek drewniany. Tutaj większość domów, z tego co zauważyliśmy, właśnie jest drewniana. Na takich, tych, nie budują fundamentów, tylko na takich, jak to się nazywa?
W takich podporach stowych.
Na takich podporach, o. No powiem wam, że takie niby malutkie te domki, ale takie urokliwe. Tutaj takie ogrodzenie kolorowe, to pewnie jakaś szkoła mała. A tu takie osiedle domków.
Wszystkie identyczne.
No. O, a ten taki nietypowy w sumie jak na tą zabudowę, nie?
No.
Taki bardziej góralski, górski. Nie wiem. Jedziemy teraz tam do tego centrum, tak?
Tak, gdzieś tam sobie staniemy. Chociaż w sumie samochodem też można bardzo szybko pooglądać to miasto.
No, o, a tam jest jakiś kościół chyba.
Tutaj jakiś bank. Takie
Patrz, jaki ma dach ten kościół w ogóle. Do samej ziemi taki spadzisty.
O kurczę, <laughs> wygląda jakby się zapadł.
No.
W ogóle w Chile jest no, religia katolicka. Jest nawet papież Franciszek tam. Więc jest to kraj dosyć religijny. Tak jak zresztą większość krajów Ameryki Południowej, no oprócz Urugwaju chyba.
No tu może.
Ale na ile, wiecie, jest praktykujących osób, to podejrzewam, że jest to podobnie jak w Polsce. A tu się zatrzymujemy, tak? Ej, ale tu jest, patrz, szkoła jeszcze większa, to tam to może było przedszkole.
A może.
Bo to już jest takie duże.
To miasteczko może nie jest jakieś super nadzwyczajne, ale ma taki ciekawy klimat i stwierdziliśmy, że fajnie będzie sobie tak pochodzić i wam troszkę tego klimatu pokazać. Na pewno ciekawe jest miejsce, w którym jest położone, bo dookoła są właśnie góry, tam z przodu już jest Pacyfik, oczywiście przez jakąś tam cieśninę, no ale już są normalnie przypływy, odpływy. Jest też taki mały wietrzyk i już jest to dla nas irytujące, bo ten mikrofon, który mamy w telefonie, strasznie ten wiatr zbiera. Ale jak dobrze pójdzie, to w Puerto Montt jakieś, dla was to będą jakieś 2-3 vlogi. Kupimy sobie jeden mikrofon i powinna się poprawić jakość naszego dźwięku. Także jeśli jesteście za to, to musicie wcisnąć lajka.
Zatrzymaliśmy się tutaj. Tego z samochodu była jeszcze więcej takich miejsc,
Co?
no tutaj akurat nie podoba mi się nic tak na tyle, żeby robić zdjęcia. Mimo że z samochodu tak dalej jest, a tak z bliska, no to tak nie wygląda.
No tak, może być przez to. Też niektóre bardzo fajnie.
Coś dużego budują?
I to w ogóle tak jakby budowali na budynkach.
No.
Jakaś hala chyba powstanie. Może jakaś firma się rozbudowuje.
Pewnie zauważyliście, że my sobie tak tutaj chodzimy i jest bardzo spokojnie w tym miasteczku. Tak naprawdę można powiedzieć, że niewiele się dzieje. I powiem wam, że wiele osób, zwłaszcza tych, które nie były nigdy w Ameryce Południowej, ma takie wyobrażenie, że tutaj to dosłownie ludzie z pistoletami biegają, wszędzie są narkotyki, tak wysypują się z każdego kąta. No a tak to nie wygląda i jakby nie powinno się słuchać opinii ludzi, którzy, wiecie, wypowiadają je tylko na podstawie jakichś tam swoich wyobrażeń, tego co zobaczyli w internecie albo w telewizji, bo będąc tutaj na miejscu dopiero widzi się, że no, świat nie jest taki straszny, jak się nam wydaje. I oczywiście, że zdarzają się jakieś takie niebezpieczne sytuacje, ale po pierwsze trzeba uważać tak jak wszędzie, po drugie one dużo bardziej zagrażają tym miejscowym mieszkańcom danego kraju czy regionu, tak, bo Ameryka jest ogromnym kontynentem I trzeba brać pod uwagę to, że na przykład, nie wiem, w jakimś tam mieście w Brazylii jest niebezpiecznie, to nie oznacza, że, nie wiem, na końcu świata w Ushuaii w Argentynie jest tak samo. To jest, wiecie, to tak jakby porównać, nie wiem, Polskę i Ukrainę w tym momencie, no nie? Jakby obok siebie państwa, a dzieje się coś zupełnie innego, więc tutaj warto gdzieś tam zachować zdrowy rozsądek.
A jeśli chcesz zobaczyć, jak wygląda miasto na końcu świata, to kliknij w baner po prawej stronie ekranu. Zabierzemy Cię do Ushuaii, czyli najdalej wysuniętego na południe miasta na świecie.